Cześć, cześć! Witajcie w tym nagraniu. Zrobicie ze mną trening z gumą. Potrzebujecie jedynie trochę energii i taką gumę albo taśmę, którą zawiązujecie. E, oczywiście każdy musi dostosować do siebie e, gumę. U mnie ta jest chyba ma trzy kilogramy oporu, więc e, jest wystarczająca na taki trening całego ciała. Tak więc zostańcie, zaczynamy od rozgrzewki i lecimy. Zaczniemy sobie od rozgrzewki. Bioderka, aktywny brzuch, noga. Otwieramy biodra. Mocno do góry, rozciągamy. Do góry, w tył, rozciągamy. Do góry, w tył. I nadgarstki. Mocno. Kręcimy nadgarstkami. Nie bójcie się rozciągać nadgarstków. Bieg w miejscu i unosimy. Twisty. Mocny twist. Tu jest czas, żeby już poczuć brzuch, żeby już go zaktywować. Dobra. I teraz ciężar ciała z jednej strony, niziutko rozciągnijmy. Dobra. I kilka pajacyków. Mocno. Dobra. To była szybciutka rozgrzeweczka. Ten trening jest wzmacniający, jest spalający. Zobaczycie, że się mocno zgrzejecie. Zaczynamy. Do ćwiczeń zaczniemy od martwego ciągu. Mamy gumę. Stajemy sobie na gumie. Szeroko. Guma jest pod stopami. Łapiemy niziutko, tak żeby guma była cały czas napięta i robimy martwy ciąg. I do bioderka w tył, na końcu dopinamy pośladek. Raz. Dwa.
Trzy. Cztery. Musicie czuć rozciągnięcie w tylnej części nogi. Pięć. I uwaga, to nie jest przysiad, tu biodra idą w tył, nie kolana do przodu, bioderka. Dobra. Super. Teraz przechodzimy do wiosłowania. Gumę zginamy na pół, stopę wkładamy w gumę, noga przednia jest prosta, a tylna jest zgięta w stawie kolanowym. Robimy to z rotacją nadgarstka, czyli robimy taki ruch wiosłowania. I ten ruch jest na dwa, czyli najpierw cofamy bark, a dopiero potem wiosłujemy. Dobra, druga noga. I tak samo. Ta jest prosta, tylna jest zgięta w stawie kolanowym i lecimy. piętnaście. Super. Unoszenia rąk. Stajemy w rozkroku, guma jest pod naszymi stopami i mocno cofamy barki w tył, unosimy ramiona. Raz. Dobra. Teraz zrobimy ćwiczenie band pull apart. Łapiemy gumę tutaj i mocno odchylamy w bok. Prostujemy ręce. Brzuch jest cały czas spięty. Zahaczamy gumę o jedną, jedną nogę. Tutaj mocno trzymamy nadgarstkiem i robimy boksowanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga ręka. To samo. Mocno i boksujemy.
Super. Dobra. Guma jest zgięta w pół. My jesteśmy w pół przysiadzie i robimy biceps. Super. I zmieniamy stronę. I tak samo pół przysiad. Super. Zakładamy gumę nad kolana. Na trzy razy u mnie to będzie. Dobra. Jak guma jest założona, idziemy do końca maty, pół przysiad i robimy krok dostawny. Guma ma być cały czas naprężona, nie może luźno zwisać. Jeszcze chwila. O kurde. Dobra. Guma na dół i idziemy. Teraz tak. Te osoby, które mogą, robią sobie wyskok, te, które nie mogą, po prostu maszerują. Pokażę najpierw wersję dla tych, którzy nie chcą skakać. Idziecie sobie po prostu do przodu, na bok cały czas odwodzicie nogę. I potem idziemy do tyłu. Osoby, które mają siłę i mogą skakać, bo mają spoko sąsiadów, skaczemy żabkami. Odkręcamy się i znowu. Cały czas odwodzimy kolanka na zewnątrz. Kolanka na zewnątrz, pośladki aktywne. Super. Przenosimy gumę nad kolana i idziemy sobie w dół. Jak możecie, możecie się czegoś podtrzymać, jak nie, idziemy do ściany i robimy przy ścianie. I mocno pośladkę. Brzuch jest cały czas napięty. Wykopy.
Druga strona. Super. Chwila przerwy. Guma na pół. A ja się cofnę. I robimy sobie twisty. Kto może, unosi nogi, kto nie może, robi bez unoszenia. Ja uniosę. To mają być mocne twisty, więc głowa jest, idzie za rękoma w tył. Super. Dobra. Prosta guma. Jedna stopa w gumę, druga w gumę. Hops. Zahaczamy o kolanka, dokładnie tak. I idziemy sobie w górę. Dobra. Trzymamy dalej za gumę i robimy mocne przyciąganie. O, brzuch pali nieźle. Dobra.
Super. Guma na cztery, dwie stopy i robimy rowerek. Mocno. Obiecuję Wam, że zaraz po piętnastym powtórzeniu poczujecie nogi. Ktoś nie czuje, to sobie daje o jedną mniej. Wtedy guma daje jeszcze większy opór. Ach, super. Przenosimy się na kolana. Jedna noga jest z gumą. Idziemy w tył. Guma jest puszczona między kolanami, między nogami. Plecki proste. I robimy wykopy. Druga noga. Zahaczamy o stopę. Na środku musi być guma, na środku stopy. Super. Kładziemy się teraz na boczku. Guma na trzy razy. Pętelka na trzy. O, raz, dwa i trzy. Nad kolana. I otwieramy mocno. Druga strona. Ach, nieźle. Dobra. Dobra, guma dalej zostaje teraz nad naszymi kostkami. I robimy tak. Przyciągamy, wypychamy, przyciągamy, wypychamy, odwodząc tym samym nasze nogi.
I teraz robimy jedną pętelkę mniej i robimy to samo, tylko na skos. Szeroko. Musicie poczuć, jak pracują Wam nogi. Tak jakbyście jechały na rowerze. Ok. Dobra. Wstajemy. I teraz robimy kilka przysiadów. Sumo, wysoko, przysiad i dociągamy gumę. Przysiad, guma, przysiad, guma, przysiad, guma, przysiad, guma. Uff, dobra. To by było na tyle. Mam nadzieję, że ten trening Wam się spodobał. Będę nagrywać kolejne. Pamiętajcie, wrzucajcie, oznaczajcie mnie na Instagramie. Możecie dać hashtag trenuj w domu albo fit kobietka, jak wolicie. Będzie więcej, więcej treningów. Powodzenia, pozdrawiam, Marta.